Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kumaro i zapraszam na Pograjmy w Minecraft. E, jest to już trzynasty chyba bodajże odcinek z naszej serii. Piękny zachód słońca. Przełączamy na normalny tryb gry i wyruszamy do cave'ów. Tak jakoś dzisiaj. <clears throat> Oj, zachciało mi się. Tylko poczekajcie, niech ja znajdę takie cave'y, co my ostatnio w nich byliśmy. Gdzie to było? Kurczę, szkielet. Ale jesteśmy w K K K, <laughs> czyli kakasku. Jesteśmy w kakasku i można... O, to nie tu. Mhm. Mamy kask. Dopiero przed chwilą zrobiłem. Fuck. No nie. Ja pierdziule. Creeper. Enderman. Nie no, nie będę tu wymieniał stworków. Fuck. Kurde. Mać. <clears throat> Gdzie to było? Wiecie co, że nie pamiętam. Ale fail. Ja. Cześć. A! Auć. Ale mam kask. Kurczę. Wiem, że marnuję jedzenie, ale mam jeszcze. Mam jeszcze trzydzieści dwa chlebki, fuck. Co tu jest? No nie, mieliśmy iść do cave'ów, a tu będzie, że nie pójdziemy, bo nie mogę się ogarnąć. Uuu. Albo pójdziemy. Tylko najpierw wykopiemy węgiel. Węgiel mi jest potrzebny, <clears throat> gdyż mam go bardzo mało już. Nie wiem, czy nawet... Nawet nie całe trzy staki. Nie. Chodź ty gnoju. Tia. Wybrał się z łukiem. Bez... Fuck. Won! E... Wiecie co? Drugim fail. No nie. Jaki ja jestem głupi. Szybko. Ja. Kurde mać. Coś mi dzisiaj nie idzie. No dobra. Ogarnąłem w miarę. Się wybierałem, się wybierałem przed chwilą i <laughs> zapomniałem właśnie zabrać tego.
Z początku nie będę węgla pomijał, potem już nazbieram tak gdzieś dwa staki może to zacznę pomijać, bo będzie mi się pewnie chciało. I tak już mi się nie chce, no ale dobra. <clears throat> Miałem nagrywać... Nie wiem, czy mnie dobrze słychać przez tę muzykę. Ale dobra. Miałem nagrywać odcinek... Odcinek, dobra. Odcinek z, z, jak robię farmę slime'ów, ale ten, ale pomyślałem, że to będzie trochę, no, za długo będzie się robiło po prostu. Czy te tam, kurde, się ogarnij. Za długo, co mi z tym za długo? Nikt nie lubi y, oglądać kopania, no chyba. Jezu! Fuck! Ech. Muzyczka leci w tle. Mhm. A my jesteśmy w kasku. <laughs> Mam straszną fazę na kask. Nie wiem dlaczego. Myślałem, że mam trzy niecałe staki ten żelaza, ale się okazało, że mam pięć i pół aż. Aż. Nie, co ja mówię, nie pięć i pół, tylko yy, sześć. Sześć i jedna sztuka. Dokładnie. Czy no, teraz już nie, bo tutaj mam trochę inne kakask. Zużyłem kakakask. I oczywiście nie włączyłem stopera. Ale dobra, chwilę jeszcze. No, tak załóżmy, że gdzieś nagrywam z... No po prostu pogram do dziesięć po pierwszej. Teraz jest dwunasta pięćdziesiąt siedem. No, pogram do... No. I lawa! Lubię lawę. Tylko nie tą z pierwszego odcinka. Czy tam... Nie, nie z pierwszego. A może i z pierwszego. Tam, gdzie wpadłem w lawę i... <laughs> Taki fail mały. Ale się nie zabiłem. A nie, potem się... No już nie pamiętam. W każdym bądź razie. Wiem, że w którymś odcinku wpadłem w lawę. <clears throat> Co by tu teraz powiedzieć? A, mam do was takie pytanie. Jeżeli ktoś zna się na na przykład tuningu motorowerów, to czy mógłby powiedzieć, co mógłbym do mojego wstawić jeszcze? No mam filtr zmieniony, a mam Zumiko G R pięćset. Co jeszcze mógłbym tam wymienić? Oj, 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 dużo lawy.
Ej. Nie mówcie, że ja tam byłem. Fuck! Dobra, tam nie byłem. Nie! Żelazo! O, dużo żelaza. Brrr. Raśnie. Hmm. Ogólnie to mam nowy... Czy mam mod wgrany? Hmm. Jakby tak. Ale nie mam, jak wam go pokazać. Jest to mod, który dodaje, ale to nie wiem, czy będę używał na tym tutaj na let's playu. On dodaje płaskie dywany, można na ziemię kłaść, stoły, krzesła, kolorowe szkło i tam takie. I to wszystko. Oj. Zębiaczek. Cześć. Wow! Fuck. Hmm. Creeperek. <laughs> Creeperek. To dobre. Tak wiemy, że tam pominąłem. Dobra. Kopię kamiennym kilofem, bo akurat jeszcze z poprzedniego odcinka go miałem. Bo nic nie robiłem pomiędzy. Jakoś tak nudziło mnie, czy nie. Się nie nudziło, ale nie miałem ochoty. Po prostu, żeby... Nawet tak jak mówi, mówiłem, że wykopię tamte tam żelazo takie co było. Co w ostatnim odcinku w tej jaskini. To go też nie wykopałem. Olałem go. Nie. No. Dobra. No nie. Fuck. Wow. Żelazko. Żelazko. Polecam wam grę Skyrim. O, tak. Nawiasem. Bardzo fajna gra. Ale co tu będę się rozczulał nad Skyrimem? To jest Minecraft. Yeah. Wiecie co jeszcze miałem wziąć na tę wyprawę? Wiaderko. No to widać jak się przygotowałem. Jacie, skąd ta woda się wylewa? Z kosmosu? Nie, nie z kosmosu. No dobra, więc... Węgiel. Ech. To olej, to olewam. Dobra. Fuck. Mm. Gdzieś tu są zombiaki.
Słyszę was. O. Już dwadzieścia pięć żelaza, nie jest tak źle, kurde. Ludzie. Nie no. Będę się wracał, to pozbieram to. No. Kakakakasku. Tu, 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 tu. Ups. Nie będę robił kamiennych, bo mi wisi. To czy mam dużo żelaza. I tak mam dużo żelaza. Więc tak jak już nie wiem, zawsze szkoduję tego żelaza. Myślę, po, przyda się na później, przyda się na później, a i tak mi się nie przydaje. Nie! Tam jeszcze coś jest, ale... Kurde. Yy. Aha. Nie! Jezu, jakie mam szczęście. Się nie powiem. Ech, no dobra. Więc... Miałem w drodze powrotnej zbierać, ale walę to. <clears throat> Walcie się na ryj. Węgle. Wungiel. A, to ten mój kanion. O. Spoko. Jakoś żadnych potworów nie ma, no. Weźcie. Tam coś jest? Poza lawą? Diamenty. By, by, by się przydały. Nie mówcie, że tu byłem. Ale chyba tu przed chwilą byłem, tak? Tak! Fuck! No nie. Yy, hmm. No to olewamy ten korytarz i idziemy w ten. Ten pewnie też się zaraz skończy. Wow! Chciałem potworki! Fuck. No nie! Mój proszek mi rozsadziłeś, ty gnoju. Żebym mógł, to bym cię dobił jeszcze. Nóż w plecy. No ja! Jakie cave'y. Coś tu mi mało życie ubywa. O jest. Nie, tam to przed chwilą byłem. Dobra, więc <clears throat> ludziska teraz. Creeper! What the fuck? Czemu tu dw...
Ła! Do dziury. Kurde. Kamper! He, spłonąłeś! Oj, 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 oj! Już myślałem, że ten gravel to stoi na tym. Siup, na samej... Czy no, w powietrzu. O, krypcie! No nie! Hi, hi, hi. Wow! Won! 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 Ha, ha, ha. Ha, ha, mamy pieska. Cześć, piesiu! Możesz rzucę ci steka. Ale zostawimy go. Slodziaka. Ciaki. No ta. To to był fuks. No dobra. Krążę w kółko, z tego co widzę. Wieniec. O, to był kamień, tak? Nie. Może i... Tak. Yy. Więc nie wiem, co by tu jeszcze zrobić. Co by tu jeszcze odwalić? Wiem, że tam było żelazo. Olewam to. No nie! Który to jest poziom? sześćdziesiąt trzy. Czy. Kopię się w górę. Tak, kopię kilofem ziemię. Jestem pro. No już. Słyszę. Juhu. O, owieczki. No dobra. Tyle by było z naszego zwiedzania tamtych jaskiń. Tu może? Geronimo! Nie, no nie! Fuck! O Boże. Po co ja tam skakałem? Zawsze mi się przypomniało. Uwielbiałem tę bajkę, jak byłem mały. <clears throat> Smurfy. Zgaduję, że ten tunel zaraz się skończy. No. Zgadłem? No oczywiście, że tak.
Cave'ów tu jest mnóstwo, ale żaden nie jest długi. Czy nie, niektóre są, ale... O. Tak, wejdziemy tu. O, zobaczymy zombiaczka. Fuck! Aż kości wypuściłem. Aż kości się posypały. Mam powiedzieć, że zobaczyłem zombiaczka. I teraz idę po kości. Wow. Taki music. Fuck. I... Cicho. Cicho. Ua, ty gnoju. Dobra. Brr. Nic nie ma. Tak, wiem, pomijam surowce. Ale to nie chcę mi się iść. Tu jeszcze widziałem zombiaczka. Uuu, zombiaczek. Nie. Wbijamy mu na chatę. A tu creeper. Jep. Tia. Betoniarka. Chodził mnie za oknem. Jeszcze robią przedszkole. Hmm, hmm, hmm. Gdzie tu można by iść? Nie wiem, nie wiem. Taki odcinek, taki trochę taki, taki do dupy, ale dobra. Hmm. Ajdź. Idiota ze mnie. Nie, nie wiem. O, już jest dziesięć po, już koniec odcinka powinien być. Więc jakoś wytrwaliśmy. Nudny, straszny był chyba dzisiaj odcinek. Więc jeszcze zrobimy tak. Siup. Siup, jep, dup. Juhu! To dobre. Siup, jep, dup i można... No, już wszystko w miarę spłynęło. Kurczę. No nie, fuck. Oj, coś dużo tego. Siup. Siup, jep, dup i mamy dużo. Dżum, dżum, dżum. Aaaa. Burżuazja. Kurna.
Jesteśmy jak sadzarka do ziemniaków. Nie, do ziemniaków to nie. Do zboża. Jesteśmy siewnikiem. Mogliby wymyślić coś takiego jak automatyczna farma. Czy automatyczna, automatycznie automatyczna. Gdzie nawet sadzi się samo, się ten. Się automatycznie. Jestem leniem. Leniem. Dobra. Koniec tego. Albo jeszcze nie. Jeszcze melonki pozmyłem. Tym. Wolno. Wolno. Łukiem. Wolno. Mieczem szybko w miarę. Ponad stak tego będzie. Zobaczycie. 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 Pierdolę farmazony. Eee, nie bawię się tak. Kończę odcinek. Na razie. Eee.